W produkty i co się tutaj znajduje? Tutaj tak naprawdę mamy serce całego tego programu, bo tutaj mamy bazę produktów razem z cenami, stanami, parametrami, wszystkimi informacjami na temat produktów. Co my możemy z tymi produktami zrobić? Możemy je przeglądać, możemy je edytować, możemy je wystawiać, możemy zmieniać zdjęcia, możemy tu robić bardzo wiele. I teraz tak, po kolei mamy tutaj drzewko kategorii. Tutaj mamy wszystkie kategorie, jakie znajdują się w kategorii głównej, czyli motoryzacja, bo do takiej kategorii jesteśmy podpięci. I możemy sobie przeglądać po kolei produkty, które znajdują się w bazie. Aktualnie w bazie, tej konkretnej bazie, na naszym koncie głównym, na koncie Motiva, mamy 702 tysiące produktów w różnych kategoriach. Nie wszystkie produkty na ten moment są przypisane do kategorii. Na przykład tutaj mamy produkty, które wypadałoby usunąć, bo to są jakieś pustaki, które nie mają, mają tak naprawdę założony tylko prefiks indeks, ale nie mają nawet opisu, nie mają ceny, nie mają żadnego stanu i tak dalej. Już o zdjęciu nie wspomnę. Ok. Możemy sobie przeglądać produkty po kategoriach, czyli na przykład wejść w chemia, oleje i płyny i na przykład oleje silnikowe są podpięte w systemie MOTIVA Sellguard. I na przykład mamy tutaj produkty, mamy Castrola jakiegoś, mamy Swebiego jakieś produkty, Manola, no jest tego dużo. Na pewno jest tutaj też Rowe, wyprzedzę od razu pytanie, tak, mamy tutaj przede wszystkim Manola, ale Rowe też na pewno tutaj jest. Nie wiem, czy jest wszystko z Rowe przypisane do właściwej kategorii. O, tutaj mamy oleje Rowe ze zdjęciami obrobione. Artur obrabiał. Jest Petronas, no wszystko to, co tak generalnie jest dystrybuowane przez Rafała bądź dostawców Rafała. Z tego względu, że to jest aplikacja Rafała, więc tutaj jakby najprościej korzystać z konfiguracji, którą przygotował Rafał i my tą konfigurację systematycznie zmieniamy, ale taką, żeby była wygodniejsza dla nas, ale no bardzo często jest tak, że po prostu korzystamy z tego, co zostało nam dane. I teraz tak. Wszystkie produkty. Ok, co robimy z produktami? Przede wszystkim produkty możemy wyszukiwać. Wyszukujemy produkty po prefiksie, który jest tutaj, to jest niepodpisane, ale jest ta gwiazdka, to jest prefiks i po indeksie. Tutaj moduł wyszukiwania funkcjonuje tak jak w motoofercie, jak w ofercie motoprofilu, czyli mamy podział nazwy produktu na prefiks i indeks. Czyli na przykład weźmy sobie na warsztat tego naszego NTY, bo tego najwięcej sprzedajemy, żeby znaleźć jakiś produkt NTY, to wpisujemy NTY bądź wyszukujemy go w tej bardzo długiej liście.
I naciskamy Enter, czy tam klikamy w niego. I teraz klikając flirtuj, bo tutaj ktoś sobie tak fikuśnie wymyślił, że to nie będzie filtruj, tylko flirtuj. Klikając w to, pojawiają nam się wszystkie produkty NTY, które mamy w bazie. I teraz chcemy w jakiś sposób zawęzić wyszukiwanie.
Mhm.
Na przykład możemy wpisać indeks, jeżeli znamy, możemy wpisać kod towaru, jeżeli znamy, ale możemy też wpisać nazwę. I na przykład chcemy znaleźć łożysko. Hop, wpisujemy łożysko i teraz program co nam wyszukuje? Wyszukuje nam wszystkie łożyska, które są z prefiksem NTY, czyli możemy przyjąć, że są wyprodukowane, czy tam są producenta NTY, tak?
Mhm.
I tutaj jak widzisz mamy różne numery, bo jest AD, AU, jest ADBM, ADCH.
Mhm.
To są nazwy indeksów producenta NTY. Jeżeli na przykład wzięlibyśmy sobie na warsztat Febiego, to Febi jaki ma prefiks, wiesz?
Feb?
Feb. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I dajesz filtruj, bam. I pojawia nam się cała oferta Febiego, 34 tysiące indeksów. I na przykład chcemy z Febiego tarczę. Hop, wpisujemy tarcza, Enter bądź filtruj i pojawiają nam się wszystkie tarcze z oferty Febiego, które mamy wgrane do Sellguarda. Być może Febi ma tych tarcz więcej, ale my mamy przygotowane tutaj kartoteki tych konkretnych produktów. I na przykład jak będziesz pracowała sobie z tym i będziesz widziała, że ktoś sprzedaje jakieś tarcze, których my w ogóle nie mamy w systemie, to możesz zameldować bądź samemu dodać taką tarczę i wtedy będziemy mogli ją sprzedawać, bo to, co tutaj widzisz, to jest oczywiście wsad, który został nam w jakiś sposób przekazany. Ja go sobie modyfikuję na swoje potrzeby, ale my równie dobrze możemy dopisać pozycję. Jeżeli na przykład będziesz widziała, że nie wiem, jest jakiś olej, na przykład rower, który powinien być wystawiony, a jest niewystawiony, to możemy go bez najmniejszego problemu dodać jako produkt. Oczywiście to jest skomplikowane, bo trzeba dodać nazwę, trzeba nadać temu prefiks, indeks, trzeba zrobić opis, trzeba dodać, przepraszam, zdjęcie. Jest cały szereg rzeczy, które trzeba zrobić, żeby dodać produkt, ale jest to możliwe. Ja dodaję produkty zawsze przez import. Ja sobie przygotowuję wszystkie produkty w Excelu. Mam, wiesz, kolumnę prefiks, indeks, nazwa, opis jeden, opis drugi, różne tam parametry, atrybuty i tak dalej. I ja to tak naprawdę wciągam sobie potem taki pliczek, gdzie mam załóżmy 5000 wierszy, robię tak i mam wszystko w bazie. I generalnie tak też sugeruję robić, ale mówię, że program przez kliknięcie w produkty dodawanie daje możliwość dodania, dopisania prefiksu, indeksu i nazwy produktu. To są trzy pola obowiązkowe i potem już cała reszta to są informacje, które dopisujesz sobie z ręki w zależności od tego, jaki produkt dodajesz. Czy to jest jasne?
To, co jest ważne, wystawiamy produkty, które mamy na stanie bądź możemy kupić. Zgadza się?
Mhm.
I teraz, w zależności od tego, w jaki filtr sobie ustawisz, taki wynik otrzymasz. Jakby to jest oczywiste, ja wiem, że to jest logiczne, ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że umiejętność filtrowania w tym programie to jest jedna z kluczowych umiejętności do osiągnięcia sukcesu, to jest duże słowo, ale do efektywnej obsługi tego programu. I teraz, jeżeli... Dobra, to inaczej, zrobimy tak.